Dzień dobry. Jestem odpowiedzialna w sklepie A C K za sprzedaż internetową i chciałabym teraz przedstawić grille, jakie mamy w naszej ofercie.
Tak, no grille są różne, jest kilku producentów macie, także macie bardzo szeroki wybór.
Tak. Mhm.
Nie wszystkie rozpakowaliśmy, ale te takie najciekawsze Wam pokażemy.
Zaczniemy sobie od grilla firmy Cadac. Jest to grill gazowy wyposażony w termometr, który jest wbudowany w pokrywę. Zajrzymy sobie do środka.
No właśnie, tak.
I tak.
Tutaj mamy taką, to jest wszystko przemyślane.
Tak. I właśnie, jeśli chodzi o pokrywę, ona jest nie tylko pokrywą, ale również pełni funkcję ochrony przed wiatrem.
O, zobacz, pokrywa.
Tutaj z tyłu są specjalne takie jakby,
Taki zaczep, tak, taki, no i można,
takie, tak, tak. I można po prostu tą pokrywę sobie tak jakby położyć, położyć tak, że mm, będzie ona chroniła przed wiatrem czy przed chlapaniem również.
no, do, wykorzystać do tego. Tak. Tak.
Teraz tak, jeśli chodzi o...
Jakie on ma, jakie on ma funkcję? To może ja pomogę trochę.
Mhm.
O, wezmę to, zdejmę.
Tak.
No i co, jakie on, jakie ma funkcję ten grill?
No to tak, tutaj mamy e, płytę grillową, tak? Ona jest, jest to płyta, która jest e, wyposażona w powłokę Green Grill. E, nie przy, jest to powłoka nieprzywierająca, która lepiej rozprowadza ciepło, zatrzymuje to ciepło też i to dzięki temu zużywa się mniej gazu.
Co nadaje właśnie to? Aha. Aha.
Teraz jak to podniesiemy, mamy pod spodem
Tak. Palnik zwykły, nie?
no miejsce, tak, palnik, tak, na garnek, no bo grill ma funkcję i gotowania, i grillowania.
Tak naprawdę to jest kuchenka gazowa to już. Tak. No to bardzo fajne.
No, zapłon jest piezoelektryczny, co jest również, tak, dokładnie, co jest również bardzo ważne.
O, to też nie musimy zapałek nosić, nie, nie musimy myśleć o tym. Tak.
Co jeszcze? Tutaj może jeszcze powiem o, o tych półkach bocznych, które też są...
No właśnie. Ich jest zawsze mało. Tak, z mojego doświadczenia to ich jest zawsze mało, ale każda półeczka się przyda.
Mhm. Tak, jeśli chodzi o te półki, no to one są wyjmowane.
Tak.
Można je no, zdjąć.
No, to tak.
Tak, dokładnie.
Przez to mniej miejsca zajmuje, również nóżki są oczywiście odkręcane. To wszystko można zdemontować, tak jak my żeśmy przed chwilą rozkręcali.
Mhm.
Dość szybko, nie?
Tak, i jeśli chodzi o te półki, no to wiadomo, że jest to bardzo praktyczne, ponieważ jest to przestrzeń na jakieś akcesoria, które wykorzystujemy do gotowania. Nie wiem, jakieś przybory kuchenne po prostu.
Aha, no tak, dokładnie. No dokładnie.
Są tutaj haczyki, na których można też coś powiesić, nie wiem, jakieś szczypce czy, czy cokolwiek takiego.
Tak. Tak, tak, tak.
No i te nóżki bambusowe są bardzo wytrzymałe.
Mhm.
Dzięki temu ten grill jest bardzo stabilny, są też antypoślizgowe.
Ale taki elegancki wygląda, nie?
No właśnie i tutaj też design jest bardzo ładny, taki nowoczesny.
Taki natura. Tak, tak. Tak, design, design. Dokładnie.
No i ta półka jeszcze między tymi nóżkami też jest tutaj istotna.
No dobrze, to teraz tak, e, zasilanie, nie? Bo mamy różne zasilania.
Mhm.
Ten grill Cadac jest, jest, mm, może być zasilany kilkoma takimi źródłami, nie?
Tak. Tak.
I tutaj proszę mhm. Pani Dominiko,
Mamy tutaj pokazane właśnie na y, opakowaniu, że może być zasilany zarówno kartuszami, jak i butlą.
butlą, taką butlą gazową z reduktorem, także no, opcji jest, jest kilka, w zależności to, e, czym dysponujemy.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
E, teraz tak, waga? Mamy wagę?
Waga, on waży dokładnie jedenaście kilo.
Mhm.
Tak. Waży jedenaście kilo.
Tak, tak, no waga u nas w caravaningu jest bardzo ważna, także
Mhm. Jeśli, <clears throat> jeśli chodzi o cenę, no to on jest w cenie tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych.
tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych.
Tak, dokładnie.
Dobrze. Bardzo ładny, taki designerski ten grill.
Mhm.
E, tak, tam się jeszcze liczy chyba powierzchnia rusztu, tak?
Tak, właśnie, jeśli chodzi o średnicę, to jest trzydzieści dziewięć centymetrów.
Aha, no czyli dość duży.
Mhm.
No myślę, że na cztery osoby to tak spokojnie.
Tak.
Pewnie więcej w instrukcji wyczytamy. No i ten termometr.
Mhm.
Ważne jest, jak się robi steka na przykład, czy jakieś takie potrawy.
Tak.
On funkcji pieczenia nie ma, nie?
E, nie ma. E, przejdziemy sobie do kolejnego.
Dobrze. Tak, to jest Enders, firma
Tutaj mamy tak. Enders Explorer Next Pro. Taka jest dokładna nazwa tego grilla.
tego modelu, tak?
Tak. E, I od czego by tu zacząć? No może od tego, że ten grill też jest wielofunkcyjny. On, można w nim zarówno grillować, gotować, piec.
Tak, no tutaj żeśmy właśnie specjalnie nie zakładali tego, ponieważ są dwa takie palniki, tak?
Mhm. Tak, to jest dwu, dwupalnikowy grill.
To jest, to jest jedna funkcja. Dokładnie.
Tutaj są y, kratki.
Czyli można na zewnątrz, żeby w kamperze nie smrodzić, czy w przyczepie, to po prostu można tak.
Mhm.
I teraz druga funkcja to jest grill, tak? Czyli płyta do grillowania.
Mhm.
I
E, może służyć też jako piekarnik. Ma dużą pokrywę o dużej pojemności. E, też tutaj mamy wbudowany termometr.
mhm. Tak, tak.
E, co jeszcze? Zapłon piezoelektryczny również.
No to jest też taka już no, istotna rzecz.
Mhm. I ma również dwie wyjmowane tacki ociekowe, co jest, e,
Tak, to pod spodem są takie tacki, dokładnie.
tak, co jest, e, co ułatwia po prostu czyszczenie potem tego grilla po,
Tak.
No bo fajnie się piecze, fajnie się później je, ale jak trzeba to posprzątać, no to jest, to jest troszeczkę trudniej i właśnie tutaj takie udogodnienia muszą być, tak?
No bo używa. Mhm. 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 Tak.
Które nam ułatwią to utrzymanie w czystości, żeby później e, nie spalał się nam ten tłuszcz przy kolejnym grillowaniu.
Tak, dokładnie. I jest również między nóżkami ta powierzchnia, taka półeczka też również na akcesoria różne, tak?
Tak.
Można coś tam sobie postawić, położyć, żeby mieć zawsze pod ręką jakieś niezbędne przybory.
Mhm. Dobrze, tutaj jeszcze mamy pokrowiec, a pokrowiec już jest na te nóżki, bo to jest wszystko tak łatwo demontowalne, zobaczcie.
Tak. Mhm.
O, wkłada się i to jest, i w taki sposób się zabezpiecza, żeby one się nie, nie poruszyły.
Mhm. Te nóżki również można zdjąć.
Można je jeszcze rozłożyć, żeby były krótsze, zdjąć oczywiście i postawić pewnie na jakimś tam meblu, nie? Takie.
No tak, można przekształcić go, że tak powiem, w grilla stołowego.
Aha, o właśnie.
I, no i też ruszt jest oczywiście ze stali nierdzewnej.
To aluminiowa, pokrywa aluminiowa.
Tak, dokładnie. Do grilla jest dołączony wąż i reduktor gazu.
Tak, no to też
Mhm. No i tak.
już jest w cenie, nie? I cena. O, cena.
Grill jest w cenie osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych.
Mhm. Dobrze.
I, no i oczywiście też tutaj jest istotny ten design, bo też jest bardzo ładny i bardzo ładnie się prezentuje.
Tak, rzeczywiście, rzeczywiście robią, te grille robią wrażenie.
Mhm.
To już nie jest tylko y, narzędzie do przygotowania potrawy, ale również to wygląda ładnie.
Mhm. Tak, dokładnie.
Jeszcze może o tym coś powiemy, tak? Bo macie go również w swojej ofercie.
Mhm. Tak, zgadza się. To jest Camping Gas sześćset S G, tak się nazywa model. Co jest tutaj istotne w tym <clears throat> grillu, to to, że no, też jest dwupalnikowy i ma palniki wyposażone w nową technologię Accelerate. Konkretnie chodzi o to, że jest po prostu o połowę krótszy czas gotowania niż w tradycyjnych palnikach. Tu chodzi o tą osłonę. Tu jest taka osłona przeciwwiatrowa i dzięki temu właśnie wiatr nie przeszkadza tak jakby. No i też tak samo jak w przypadku tamtego grilla, tutaj widzimy te półeczki boczne. Jest taka tekstylna półka pod spodem.
Zasilanie, kartridże, dwa rodzaje i butla.
Mhm. Tak. I, i butla, dokładnie.
Tak.
Tutaj mamy też podaną wagę, to jest dziesięć przecinek siedem kilograma. Jak widać również można, kiedy się go złoży, jest taki bardzo kompaktowy i bardzo łatwy w transporcie. Tutaj nawet widać na zdjęciu, jak to wygląda.
Tak, tak. Dokładnie.
No i jest pan piezoelektryczny, tak? Zapłon.
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Tutaj mamy grilla y, firmy Camp cztery, y, Family Table, tak się nazywa model. Y, jest to również grill z zapłonem piezoelektrycznym, ma regulator temperatury, wbudowany termometr. Oprócz tego ma na przykład ruszt o średnicy trzydziestu centymetrów, na przykład na pizzę o średnicy trzydziestu centymetrów może być.
Mhm. Czyli też jako piec może być, do pieczenia, tak?
No tak, on ma ogólnie trzy nóżki, można je wyjąć i wtedy pozostają te małe plastikowe nóżki i można po prostu również go przekształcić w grilla stołowego, dokładnie, tak.
Jako stołowy, tak? Tak, tak. Dokładnie teraz tak, moc to dość dużą osiąga, cztery kilowatogodziny, tak?
Tak, mhm, ciśnienie trzydzieści milibarów.
Moc grzewczą. Zasilanie propan-butan, czyli butla gazowa.
Tak, mhm, dokładnie. Mhm.
Pani Dominiko, dziękujemy za zaprezentowanie tych grilli.
Tak.
To jest bardzo, bardzo ciekawą macie ofertę.
Dziękuję również.
Przypomnijmy, że wszystkie te grille, które Wam prezentowaliśmy, dostępne są pod adresem sklep kropka a c k kropka com kropka p l, czyli to jest oficjalny sklep firmy A C K Benimar Polska. Zapraszamy. Nie tylko, nie tylko dobre potrawy, ale również świetny design, oszczędność energii tak naprawdę, bo różne rodzaje zasilania. Znajdziecie tutaj bardzo szeroką ofertę i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.